Kluma przychodzi z obiadem. Masz, Urwipoł, jedz makaron.
Mm, ale ja nie chcę tego makaronu.
Ale musisz go zjeść.
Pepu, Urwipoł, Urwipoł, Urwipoł. Uch, całe szczęście uciekłem. Aaaa!
Ten, ten, wydawało mi się, że coś słyszałem. O nie, zaczęło padać. E, Urwipoł, co ty tu robisz? Czy ty właśnie wypłynąłeś z tej rynny i co ona robi w worku?
O, to była tylko na mnie pułapka. Po prostu tam była wynna, a żeby nie utonął.
Ale po co ktoś miałby stawiać na ciebie pułapkę?
Po prostu ja, ja byłem niezdrowo, dlatego miałem karę.
No dobra, skoro się stąd uwolniłeś, to chodźmy stąd.
Dobrze.
Ej, a czemu ty masz teraz brązowe futro?
Byłem w śmietniku i tam była kupa i za długo byłem tam bez deszczu, dlatego po prostu zafarbowałem to na zawsze.
Aha.
Co to?
O nie, to mój brat Pigi!
Szybko zaraz to złapię!
Już go złapałem.
Puść go z miejscu, Pigi.
Ty go puść. Yy, nie wiem, jak się nazywasz, brązowy.
Ty go! Peg daje Śmieziowi skopa. Pegu, mam cię! Teraz zabiorę cię do dentysty.
Wtopy.
Topy.
Wszystko okej. <laughs> Twój płacz się nagrał. Numer dwa.
Topa numer dwa.
Już go złapałem. Nie, znowu.
Dodajmy to też.